Po raz pierwszy w tym roku w naszym stawie odbędzie się kontrolny odłów ryb. Co tam pływa? Prawdopodobnie potężne karpie, kilka dużych szczupaków, rekordowe liny, mocarne karasie, a także kilka innych ciekawych gatunków. Niestety mamy niezbyt wysoką sieć do tak głębokiego zbiornika, a do tego ryby są bardzo rozbrykane. Szanse wydają się nikłe, ale ekipa już gotowa do łowienia. Oglądajcie do końca.
Pięknie. Siema, siema widzowie, dzisiaj będziemy robić kontrolny odłów siecią w naszym stawie.
No. I będą, no, pierwszy raz w tym
Pierwszy raz w tym roku.
Tak, zobaczymy, co złapiemy.
roku.
Potem w grudniu zobaczymy, co dalej będzie.
To się okaże za chwilę.
No. Zobaczymy, co dalej. Może będą szczupaki i amury. Może złowimy tą pydę wreszcie.
Albo w końcu złapiemy.
Tupygę.
No.
Albo tego okonia.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Górę.
Łapkę w górę, no, tak.
Po tym krótkim wstępie czas przejść do akcji. Naszym planem jest sprawdzić, jak wielkie urosły nasze ryby. Przede wszystkim interesują nas szczupaki i amury, a także wyłapanie na rybku złotych karasi i karpi na sprzedaż. Chcemy też pozbyć się inwazyjnych japońskich karasi srebrzystych, które mnożą się jak króliki. Ile z tego wyjdzie? Oglądajcie do końca, by się tego dowiedzieć. My w międzyczasie wrzucamy sieć do wody i ciągniemy ją przez cały staw, a ryby już próbują na nią wyskakiwać. Ciekawe, ile z nich się złapie.
Teraz jeden uciekł. A tu jest jeden, patrzcie.
Bo kurwa ściągają mnie.
Zagrane pomiędzy tę siatkę się tutaj. Karpi, patrzcie, jest. Nagraj. Patrzcie widzowie, na rybę karpia, tegoroczny.
Hej, za blisko nie wlazłeś?
Chyba się? I patrz, jaki złoty ładny, o! Piękna sztuka, patrzcie, widzowie.
Pole szczupok!
Nagraj. Pan, jaki piękny złoty.
Dobra, ja będę wysuwał.
Szczupak.
Pomału, spokojnie.
No.
Dobra, wysuwaj ogon powoli, na spokojnie.
I
Mamy czas.
Już nie gotowe, pokaż.
Mamy czas. Mamy czas, dokładnie. Dziadka nie ma, tam drugi spieszyć.
Już nagrywa majster? siedem minut już. Mm.
Ale kurwisz.
Najwyżej
Aaaa.
Yeah. Pierdolony.
Uwaga, uwaga.
Dwa szczupaki.
Dobra.
Trzy.
Stoimy?
Tu masz
Co robimy?
Olej tam kurwa jest.
trzy też.
Kurwa ten ogon za chwilę.
To jest to jest karp.
No.
Karpie.
No weź, weź tu już idź, idź już tym gdzieś.
Weź podnieś, bo tu żeby coś, żebym widział.
Dobra, dobra.
Dobra, widzę go.
Tam ryby uciekły.
Liny jeden.
Kurwa.
Kurwa, idzie kurwa.
Linak ładny.
Kurwa.
No nie bój się.
Ej, Ameryka, mogę, żebym się zamienił Amerykawicę, nie?
Oj, karocha.
Zamienicie?
Ej, stój w moje palce.
Ale to karpi jest, nie? To to. Zapytaj tutaj, zapytaj go.
Nie, bo załatwił mi się po
Kolejne.
Kurwa.
No daj go. Ole. Daj kła. Daj go, ja go wezmę. Chodź, chodź. To gdzie, gdzie szczupaka w końcu kładziemy? Tam, nie?
Ale bardzo. Piękna bestia. O czego się boisz?
Mogę tak rzucić? A, tu też jest karp, patrzcie.
Wiem, że
Wow, patrz to, widzowie.
Cześć, Rama.
Patrzcie to. Nagraj. Piękny narybek. Coś daj. A do góry masz tutaj zamień.
Piękne ryby.
Ale to taka no. Ale byki.
Piękne.
Zawsze poczuwałem na te. No.
Piękna sztuka, nie?
O, jaki karp, ej.
No, pokaż.
O!
A karp to
Wow!
No dajcie, dajcie go, żeby nie zadusić go, daj.
no gdzie go?
O, nie, daj. Ale piękny, patrzcie to!
Lin jeszcze jeden jest.
Jaki
Karocha. Karp tam poszło.
To mało nada.
Karp ja dajdę tam do tego, bo to się nadaje.
Damian! Nie, nie zrzuć.
Nie róbcie więcej błota, bo to też bardziej ślizgo będzie i
Ale idzie? To ślizgo, uwaga.
Mhm.
niebezpiecznie będzie.
No to są czasami te, nie?
No, pokażę te szczupaki. Co tam macie? Czego się boisz?
Nie ma żartów z nimi. Marihuana?
Co tak za ładnie?
Pokaż się z nim. A, boisz się złapać szczupaka, nie?
Boi
Przyznaj.
No, bo wiesz, jak ci się wpieprzy, to będzie słabo, nie?
się!
Pawełek, trzymaj chwilę i pokażę, jak się łapie szczupaka.
Za łeb lepiej, wiesz. Tak, tu inni łapią, ale wiesz.
Od razu.
Widzowie, tak się łapie szczupaka.
Będzie problem z wyciąganiem, nie?
Zobaczcie, jaki ładny. No, kolor bardzo ładny, to jest samiec akurat.
Damian.
Inne też są bardzo ładne.
Ty po, po, po co mu wkładasz palec, czy co?
Ale ten tutaj przyłapie.
Kurde.
Nie czekam, że mnie bije od kły.
Cudowny kieł.
Nie, nie. No uważaj!
No tak się trzyma.
Zobaczcie. Jaki ma pysk?
Piękny.
Pokaż się, pokaż. Wow.
Ładny.
Coś pięknego, nieładny szczupaczek.
Fotkę mi strzel z nim. A w sumie to wykroi, wytniemy, wytniemy.
No wytnie. Pawełek, dawaj.
Ale piękny byk, nie?
Weź tego, no weź tego w ręce, no.
Nie? O, te łuski mi się podobają mega.
Obecnie to jest największa ryba tutaj w basenie.
No. Piękna sztuka. Jak on ci skacze, to ja będę za to odpowiadał, nie?
No nie, no Kuba, nie? Jeszcze nie szczupaka nie strzepałem.
Wszędzie gdzieś tam.
No jak nie? Uważaj, bo one są ślizgie.
Pawełek, trzymasz szczupaka.
<laughs>
Teraz ja coś.
Piękny.
Pierwszy raz w życiu. Pierwszy raz w życiu mówisz?
Alanek lepiej, nie? Tak za, za płetwę tylną, nie?
No. Idealnie, no dobra.
Pięknie. Dobra.
Zaczął się...
To jeszcze raz jedziemy?
Dokładnie, czas na próbę drugą.
Te rękawiczki są O P, patrzcie, jak ciepło jest. Widzowie. Łapiemy kolejne ryby. Dużo na rybka, tak widzicie, u nas ryby się trą.
Odejdź trochę, Damian.
Karpie, roczne karpie.
Pierwszy raz się wytarł.
Pierwszy raz w roku się wytarłem.
Damian, utnij to, odejdź, Damian.
Więcej jest,
No, mogą tak urosnąć, nie?
Damian, stój, stój chwilę.
więcej jest, widzisz, tych pełnołuskowych jak, jak tych.
Mhm. No, bo one są silniejsze, nie? Moim zdaniem.
No.
O wiele. Gatunek jest silniejszy. Tak samo karasie są silniejsze od tych zwykłych karpi, nie?
Aha. No.
A.
A mu...
A ten poszedł górą.
Ten Damian ci uciekł.
Jest tyle niby takich dużych karpi, one uciekają, nie?
No.
Są sprytne.
Karp. Karp się na dole położył.
A szczupaki są głupie, zawsze wchodzą.
Szczupoki to tam wiadomo, on jest głupi. A widzisz, Amur znowu idzie górą.
One muszą wejść.
Dziwne, że to właśnie szczupak tak nie idzie górą też, nie?
Nie, szczupak nie.
Dziwne.
Trzymuję, drugi przyciąguje.
No ale poszedł, kurde.
A jak poszedł w dół, to wjechał. To poszedł, to musiał gdzieś tam na dół przytrzymać.
Ja też nawet długie kalosze mam, nie widzisz? Moje kalosze też są długie nawet.
Ale to nie jest
Próbuję przytrzymie. Próbuję.
Dobra, wyciągaj. Mocno w miarę, Damian, mocno.
Pomału.
Mało?
Mocno to można wyjść.
Długo to w ogóle.
To daj.
Kurwa, ryby szkoda.
Cześć.
Kurwa, trzy obydwa ryby. Szczupok jest.
Szczupok jest.
Karp,
Mocno, dobrze, dobrze, dobrze. Mam.
O, może na paluchy.
Ujebał cię?
To są smoki.
Dwa karpie, jeden kara, dwa karasie.
To zanieście to.
Mhm. Tu taki mały karpik był, ja?
Nie, ja go zaniosę.
Ładny. Aha.
Jest lampa, tego zostaw.
Dobra.
To też? Tutaj? No.
Patrzcie. Póki.
Daj, Damian.
Ładny.
Damian.
Boga. No, lampa.
Puszczam go do wody.
Mój koi tak wygląda w akwarium. No, a z tym co?
Yy, złoty karaś, zobaczcie, piękny jest.
Mały. Tutaj, nie? Nie, karp. Taki mały.
A tutaj bardzo ładny karpik pełnołuski.
Widzowie. Amury uciekają górą.
Nagrywałeś to?
Tak. Tego nie akurat.
Nagrywałeś tak teraz.
O, teraz dopiero. O kurde, patrzcie to. Teraz będzie ich więcej. Tą, ta strona jest.
Jeszcze nie wiadomo, czy siatka przy brzegu nie jest.
Miłosz, troszeczkę idź.
Ta z tej strony lepiej zawsze. Ale siedzą tej.
Piotr, weź od niego ten, aha, bo on ma drugie ten, żeby go
O kurde, ale nagrałem to.
Ten był, ja, dziesięć kilo.
Wyszedł?
dziesięć kilo.
No, wyszedł.
Wyszedł?
Ten amur wielki był, taki, taki był, nie?
Wyszedł, wyszedł.
Taki był wielki.
Dobra, wszystkie poszły.
Z matki mu od razu strzelać.
Mówię, butelki by musiały być, to one by się bały, mocniej by podeszły.
No.
No, daję teraz kamerzyście.
Czekaj, to będą skakać, nie?
Ej, to dobre.
Kurwa, jeszcze to nagra, jakby buf,
Miłosz, wejdź tu, ściągnij tą sieć pod nie.
No tylko później otwieraj.
Czemu?
Już ty ciągnij. No ci mówię, rękowy we wodzie.
O, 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 o. Jest amur, jest amur jeden.
No dawaj.
Kuba, dawaj!
Ten, ten już nie wyskoczy.
Będzie próbował, to jest karp, to jest karp.
Ale duży.
Ale ten już nie
Czy no czy nie? Bo ja.
To nie ma.
wyskoczy. Bo już jest we wsiadce.
Dobra. Dobra, dobra, idę.
Chyba jest dobrze.
Aha, mogę ja zostawić.
Dobra, wypuść to tutaj na zewnątrz.
Ja będę podwybierał. Dobra, trzeba je wybierać. No, tego jeszcze nie. Pokaż go, Michael. No, jest ładny, no.
Kliknij z tej strony.
Kilo. Zajdę.
Dawaj, robię.
No,
Filip, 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 tutaj. Nagrywaj ładnie.
Mówiłem, że amury są. Dobra, połóż tam na dół. Jeden amur na pewno jest.
Jest, jest.
O, ale wielki.
A jest ładny, urosły mówię, urosły. Amur pod nogą.
No co ty? Z powrotem do wody.
O kurwa, no
Dawaj, bo ja.
Ale żaba wielka, nie?
O, ty, taki jeszcze nie mieli.
O ja. Ty pokona. Pokażcie te ryby.
By było do filmu.
Piękne, piękne. Pokażcie. Aj, chodźcie go na mnie. Zobaczcie, widzowie. Sztuka jak nie wiem. Ale widać był zap... Dwa razy był złapany, nie?
No ty był złapany trzy razy.
Jak? No bo ma dwie rany wuja ma, nie? Patrzcie.
Jednego karpa tu mamy, zajebiście.
Się wybieraj, wywalamy te.
Tak. Karpik, jak widzicie, jest. Piękny, nie? Dobra, idziemy. A może złoty karaś, bo ma takie płetwy, nie? Albo karp. Cholera. Co myślicie?
To zrobisz, to ja przyjdę po nim.
Ale te, te. To wypijemy na jak skończymy.
No tak, no no.
Ten film może nagrywać, a ja pójdę sobie po rękawiczki, bo zaraz będziemy coś wyciągać.
Idzie, ole szybko.
O kurde, aż poszła ta woda.
Było to widać, nie?
Składanie.
Ja pobieram rybę, to
To, ale to nic.
Tu jest konkretnie.
To jest do składania.
Ej, Damian!
Miłość do góry.
To nie jest tak głęboko wcale, nie?
Miłość wiero masz, teraz mi to podasz, to wypada daleko.
Nie te ryby są, kurde, chodź.
W tą stronę gorzej, bo ja mówiłem, że w tą lepiej.
Kiedy, gdzie?
No, mijaliśmy się z wami.
A jakim autem?
Taty.
Nie wiem jakie to jest, kurde.
Cześć, tata pokazywał. Mówię, a jadą.
Ej, niemożliwe.
Na rybek.
Pusty?
Na rybek
Ej, nic, wszystko
Patrzcie, dwie małe karaski tylko są.
Kurwa.
I karpie.
Czemu to?
Mikrokarpie i karoski.
Nie wiadomo, nie? Ten worek jakoś, nie wiem.
Nie, trzeba łańcuch jeszcze jeden.
To jeszcze raz idziemy.
Jest tam mała ta. No. Dopiero czekaj.
Wow. Sofer, ryba mała. Sofer. Sofer. Pełno ich jest.
Jest to, jest. Tam. Jest, żadnego. To pyga jest.
To pyga.
Dobra, podawajcie tutaj, ja daję.
Tu pyga? O, pyga, no. Ja jeszcze nigdy nie widziałem.
To za
Co? Jeszcze nigdy
E, to byki fest rosną. Przez rok ona urośnie do chuja.
Wielko.
No byka, jaka wielka.
Ale wielko.
Widać tam?
Ale że ona pierwszy raz zaraz nie weszła.
Ja.
Ja była ona miała cztery kilo miała.
Świnią wielką. Jeszcze ona tak urosła?
Tu chodź.
Ej, Mati, daj podbierak mały. Mati, podbierak mały. Będę małe ryby ratował.
Daj tam jeszcze ci włożę rybki.
Karpik ładny, była tołypga też. Jeden amur kolejny. Do wody.
O dziewiątej?
Kolejna próba, jest to chyba już czwarta próba, co Alanek powiesz? Jest to czwarta próba praktycznie. Cała ekipa nadal jest tutaj, co Mati powiesz? No jesteś na YouTubie teraz. Co powiesz, jak emocje?
Ale mały, mały szczypak tu był, nie?
Ja też nagrywam na YouTube.
No, tutaj jeden ziomeczek.
Taki zraniony prawie.
Ciągniemy teraz kolejny raz. Chyba szóste podejście już.
Ale mi się
Które to podejście jest? Chyba szóste, nie? <laughs> Czyli czekamy na kolejne. Tutaj, pozdro.
Tober, co ty tam robisz?
Straszymy tam ryby, szofer straszy.
Uuu,
Działamy dalej, nie? Jest to chyba siódme podejście albo szóste. Szoferowi udało się dawać podbierakiem karpia. No dawaj, dawaj. Tylko dawaj, ekipie. On był pełnołuskowy, widzę, zajebisty karp. Pięknie. Już nie ma fotki.
E, mamy
Piękna ryba, widzę, patrzcie to, ale walczy.
takiego na fiderówkę.
To chce zdjęcie.
Ja!
Piękna ryba.
A ja potem jadę.
Piękna. Piękna. Spokojnie, nic mu nie będzie. Trzymaj go tak. No, dawaj.
Takiego złowiłem na wędkę.
Odwróć, odwróć go tak, odwróć go.
Czekaj.
O.
Weź, weź ręka, ręce, czekaj.
Szofer go złapał.
Czekaj.
Dajcie mi też.
Dobra, no.
Będę trzymał go.
On jest zmęczony.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
No idziemy, idziemy już.
Ty, Filip, też dawaj. Cyknij. Zostawimy was, że... Wstawimy was na TikToka. Będziesz chciał być?
No.
No, fotki są.
No i szybko, nie?
No.
Ja też w tym zdjęcie.
A dali, bo już wyciągają.
No, jest.
Ja szybko zrobię zdjęcie.
Idziemy.
Jest.
Pod brak.
Mati.
Teraz.
Mati.
Daj go, guś.
Dobra, leć tam nagrywać.
No, jest.
Ty pojedź.
Majster, chodź szybko. Gotowe?
Pamiętasz, że ten telefon ma taką opcję, że idzie robić tego zdjęcia i nagrywa. Ej, nie? Trzymaj za to, nie? Na telefonie dotykasz, nie?
O, pełnołuskowy znowu.
Dobra, nagrywa się. Pięknie, kuła, nie?
Ale tam były trzy ryby, nie? Tam złapałem tylko.
Ej, na wędkę też łapę pełną. A dziadek jeszcze na wędkę nie złapał, bo...
No.
Nie, pełnołuskowego jeszcze nawet nie złapałem.
Chodź, chodź gruba.
O, ten nos osiemdziesiąt.
Ten wryja, on cały jest wody, nie?
To od karpia?
Idę. Ogonem, nie?
No to tak, jak ja dostałem, to tak samo jak ja dostałem tą szesnastką w ryj.
Trafi jak głupi, nie?
No, ładna sztuka.
Długi jaki jest, kurwa, nie?
No.
Koniec, widzowie, nie zapaliśmy ani jednego wielkiego srebrzystego karasia, ale no cóż, jest za głęboko w stawie, a mamy zbyt mało szeroką sieć.
Teraz będziemy wszystkie ryby znowu wpuszczać, nie?
Teraz wypuszczamy ryby z powrotem.
Te, które, te, które nie chcemy.
O, też tak popływa.
Te, które są duże, wypuszczamy z powrotem.
Tego nie?
Zobaczcie.
Tu pływa.
Karocha tam wygląda, tata.
No, no. Dawaj, no. Piękny.
Tata.
No.
Tam jest kara.
No. Możesz puścić. A tam ma ranę jakąś trochę, nie?
Mati widzowie, wypuszczamy je, nie? A został rany, nie?
Rana nie...
Kurde.
Chyba nie groźna, co? Czy groźna?
Nie groźne.
Kurde.
Żyje. Siedzi, przeżyje.
Nie w tą stronę, kolego.
Piękna. Dawajcie kolejna.
Złote, nie? Mati, odsuń się trochę na bok.
Piękna. Liny też piękne.
O.
Ja też mam wodery.
Patrzcie.
Ja, ja tego małego wypuszczę. Ja tego nie moja ręka wypuszczę. Coś zostałeś?
Kto chce, kto chce rybę? Mati, chcesz rybę?
Czekaj, no.
Dali młodzież.
Kurwa, nie idzie tego złapać.
Ty, Damian, też byś nie umiał nic.
Dobra, nagrywasz?
Piękny, no a lampasik.
Chcesz go wypuścić sobie?
Zaraz też nagram.
Wiesz jak się łapie, nie?
A, pełnołuskowy. Pokaż. Po, tu.
Ja też wypuszczę się.
Piękna ryba, patrzcie sobie. Mm, piękne. Puszczane. Niech rosną dalej, ale poszedł pięknie.
Ej, tu siedzi.
Ja mogę... Ja
Wszystko ten nasz na wędkę co był? Chyba, no.
Nie, pojedynczo,
To chyba
tego.
pojedynczo, pojedynczo.
ten.
Ja tego puszczam. Ja
Nie, tylko czekaj.
Piękna.
tego, okej? Mogę?
Czekajcie, nie, nie puszczajcie go jeszcze. Mati, dawaj, wypuść go.
Macie już chyba cztery wyrzuci.
Bo ja próbuję.
Już go raz wypuszczaliśmy, pamiętacie?
A, pamiętam go! Piękna, widzowie, on nam siadł wakacje na wędkę. Oj, uwaga, uwaga.
Kuba, dawaj, dawaj.
Fajne wodery są, można trzymać go. Pięknie. Piękna ryba. Leci do wody.
Zróbmy zdjęcie, zróbmy zdjęcie.
O.
Nie.
Poczekaj chwilę, poczekaj.
Kalosze mokre.
No dawaj.
Kto wypuszcza, Damian?
Dawaj, dawaj, no wpuszczaj.
No to tak, a.
Nagrywane jest.
Albo dobra, nie, Kuba.
Nikt, no nikt nie wypuszczał, nikt się wypuści.
No dobra, wypuszczaj
Dobra, wpuszczaj się, no.
Leci.
to.
Ja go wypuszczam.
Leć. Ja nie mogę.
Dobra, chwyć tego wielkiego, dawaj.
Ja go wypuszczam.
Damian, mam całe kalosze w wodzie.
Dobrze. No serio, Alan, miałeś pilnować się.
Daj, daj.
Ale.
Dobra, teraz.
No mają mega dużo siły, nie?
Dajcie ktoś jeszcze na
Pokaż tego tego karasia tutaj bliżej do kamery.
Wow.
Karasia, patrz.
Piękny. I ten kar
A tego?
Piękny karaś.
karp też. O, to jest ten, widzicie, to jest chyba ten.
Tak.
Patrzcie, to jest ten mój. No, to ma znak, widzicie?
Razem go wypuszczamy, nie?
Karp Damian, ta ryba, także coś pięknego tutaj, widzowie, coś
No nie
O, kolejny karp.
pięknego.
zatrzymuj nagrywania, Damian.
No nie zatrzymuję.
O, to jest linek.
Dobra, na początku najpierw.
Ja linek.
Kolejne rybki lecą.
O, teraz tego wielkiego.
Ja linka.
Piękne.
Linek, linek,
No, dawaj.
Tak wypuszczę.
linek jest. Linek już poszedł. Nie, jeszcze jest linek, ja go wezmę.
A, pięknie.
Kolejny karpik.
Dawaj.
Widzowie, tak.
Z dwóch stron, nie, Mati?
Dobrze.
No, wypuść.
Wypuść go, no.
Pięknie. Leci lin do wody. Kolejne liny. Liny i karpy no łuskowe, nie?
Kurde!
Taki ten ma pysk wielki. Pokaż pysk do kamery tutaj.
Aby, aby jak ty wypuść.
Damian.
O, kolejny pysk nagra. Dawaj pysk, pysk.
Ale ładna lina.
O, ale daj, daj, daj pociągnąć mu.
Ej!
Standardowo poker zawsze musi, daj, muszę to zrobić, daj. Piękne wąsy, tak wygląda potężny karp. Alright, no, poszedł.
Tu jest jeszcze lina. Dobra.
Linek. Fajnie, fajnie. Młodzież zadowolona, nie?
Tak.
No teraz ty, Damian, chodź, teraz ty.
O, idą,
Co ja?
Trochę buta, trochę butami wejdź.
idą karpie, karpie idą.
No, nagram. Puszczam je. Nie, umiesz trzymać rybę?
Leci do wody. Leci do wody.
No, musisz trzymać rybę, żebyś wiesz, nie?
Dobra, za dużo tłoku tutaj jest.
Jak tłoku, to o co ty się chcesz? Paweł, z... jeden, jedną za łeb, zawsze i drugą za ogon, nie?
Daj, dobrze. No dawaj, dawaj, wypuszczaj.
Zahacz.
Dobra, dobra. Młodzież.
No spuszczam, spuszczam ją też chwilę. Oj, ale też wypuszcza za nami, jest fajnie, super.
Dobra. Ej, trzeba, bo ją trzeba...
Chłopaki zadowoleni?
Ją trzeba zważyć, chodźcie.
O Boże.
To czy nie?
Ważymy to płygę?
Chwycisz to płyga, czy nie?
Tu jest, tu jest.
No ryb.
Ryb jest pełno.
O. Patrzcie, upyga. To jest, patrzcie, karp.
No ta beczka by się przydała, nie?
Tam jest upyga, tu jest upyga, tam jest upyga.
A tam jest topyga.
Tam patrzcie, szybko, szybko.
Co?
Tu jest, tu jest, szybko, tu jest, tu szybko płynie, tu płynie.
No, przyjmij to. Złamiesz podbierak zaraz.
Tu płynie.
I no to, tak go nie trzymaj, tak go trzymaj.
Jest!
No, na dół.
Dobra, trzymaj, słuchaj, idziemy znowu.
Nie.
Dobra.
Poszły. Zobaczcie, jest ogromna to płyga. Ile waży? Waga widzę elektroniczna. Zobaczymy. Podbierak waży półtora kilo.
O, jest teraz dobrze.
pięć i pół kilo tylko, nie?
pięć sześćset w sumie, pięć i pół, no. W sumie jeszcze pobierać trzeba odjąć, nie?
No to cztery kilo.
cztery kilo ma dobre, słuchaj.
Ło, wielka!
Ale ma.
Zaraz będzie jeszcze większa, niech rośnie.
No Mati, ustaw się tak, w tą stronę. W tą stronę chodź. Chodź, wejdź lekko do wody.
Ale, ale tak, żeby...
No nie chcę się nagrywać.
Ona jest wielka.
Piękna.
Nagrywać, chociaż z boku tam, z boku.
Mati, obróć się, obróć się. Majster, obróć się.
To jest...
O, ale byk, poszła, poszła.
Daj, daj. Mogę też zdjęcie?
Pokaż, jak ona jest w dotyku. Mm.
Tak.
Piękna.
No, weź na chwilę go na ten, żeby
Piękna.
Jestem
było zdjęcie, nie?
No dawaj.
zdjęciem, nie?
Dawaj, majster, tobie też zrobię.
Upyga nie.
Potem ci wyślemy gdzieś na Messengerze.
Nie, ale chwilę miałeś ją wydać w ręce, nie?
Podasz mesa?
Odejdź, odejdź, odejdź.
Masz mesa, nie?
Odejdź.
Masz.
No to weź tylko się wytnie, nie? Dawaj.
Dobra, masz Messengera, nie?
No.
Dobra, już potem.
No wypuszczamy, wypuszczamy no.
A ja też chcę!
Wypuszczamy ją.
Ej, ja chcę jeszcze zdjęcie.
To wygląda, dawaj.
A co kurde?
Jestem też.
Miałeś zdjęcie z nią.
A z upygą?
Nie.
Ale też masz zdjęcie, odwróć się.
No, czekaj.
Dawajcie, stop, stop.
Nie miałem.
Jest, dobra.
Ja nie miałem upyga.
Puszczamy. Patrzcie, leci.
U, dawaj.
Dawaj, no.
Tak się nagrywaj.
dziewięć minut już nagrywamy z wypuszczania.
No nic zamian.
A to zrobię.
Mówię, że dobrze, nie?
Idzie!
Pamięć jest. Potem się powycina wszystko.
Patrz. Poszedł.
Dobra, zajebiście.
Kurde, i koniec.
Ale zobacz, wielkie ryby, co?
Uuu, ja to... O!
Jeden.
Ale pięknie, no.
Puszczamy.
Ja to ja...
Tego patrz, ten jest mega, o, ten jest mega piękny. Ej. Oj. Ale walczą, one mają pełno energii, nie?
One są mega mają siłę, nie?
O!
Idzie do wody, ale walczy, ale nagranie będzie tej. Poszedł.
A,
Pięknie.
To była najdłuższa walka, nie? Tak?
Pięknie.
a, a jemną chwilę.
Przez dziesięć sekund.
Tylko, żeś go nie spuścił aż tak do wody, bo klapnie wesz. Tu go daj, z tej strony. Pięknie.
Piękny. A, poszedł.
Tak.
Nigdy nie trzymałam, ale widziałem.
Karpę na pierwszego wypuszczę.
No.
Ja, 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 pierwszy, ja, ja mogę amura?
Piękny też. Pokaż go.
Jeszcze nie, jeszcze nigdy nie, nie, nie trzymałem amura.
Jak mi go lekko dotknę tak fajnie. Ja lubię dotykać. A, piękny.
Dobra, ty go zrobię
Patrz.
Piękna ryba.
zdjęcie, jak wypuszczę, okej?
Poszedł do wody.
Musisz tylko podtrzymać, żeby mieć zdjęcie, nie?
trzysta sześćdziesiąt zrobił.
Przez chwilę.
Tak, no. Jeszcze nie, nie,
No.
Ja nie,
nie robiłem z
On
nie miałem
amurem.
może uciec od razu, nie?
zdjęcia.
Uważaj.
Ja z nim nie miałem
No.
Damian.
zdjęcia.
Czekaj, robię fotkę, no. Dawaj.
Ja z nim nie miałem zdjęcia.
Czekaj.
Ja nie miałem.
Jest, siedzi. Dobra. Ty też? Za murem?
Ja z nim nie miałem.
Okej.
On ci wyślę na mesa. mesa. Czekaj.
Start.
Uśmiech. Ła, uwaga.
Spadnie mu.
Raja.
Uśmiech i robię fotkę. Tylko weź kuwa ręce, chyba mi spadnie, nie?
Start.
Dobra, jest, jest.
Mati.
Mati, ty już nie musisz chyba, masz za murami.
Weź na jego miejsce, weź na jego miejsce, Mati.
Tutaj.
Bo jak na święta, to powiedz, że te.
Aaaa.
Dobra, no.
No, robię. Jest.
Dobra. To wypuszcza.
Ja. A masz zdjęcie?
Weź Mati.
Dobra.
Wypuść go, no.
Masz za murem, przecież zaraz robiliśmy, nie?
Poszedł!
Nie nagrałeś tego.
Jest nagrane.
Na pewno?
Mm, no powinno być, nie?
No idziemy.
Jestem cały mokry.
Hej, jednak? Leciało ci?
Emocje są, nie?
Do wody ci leciało?
I co?
Do tego? Do kaloszy ci wleciało? No dobra, to git.
Nie, ale, ale karpia ochapał dosyć.
<laughs>
A ja, a ja mam najgorsze, mi do butów wleciała.
Aj, aj. No macie zarąbię, nie? Żebyś chory nie był. Nie. Złoty karaś.
Ej, patrz, a patrzcie, co ja zrobiłam.
Piękny złoty karaś. Czekaj, też fotkę zrobimy, żeby było.
Matka mnie ubija.
Daj, Pawełek. Uśmiech i ci robię fotę.
Amur, amur. Amur. Dawaj.
Poszedł tule.
Dobra, fotka, fotka, Alan, uśmiech. Dobra, jest, siedzi.
Dobra, wypuszczamy.
Dobra.
Dawaj. Maluśka. <laughs> Się światło zrobiłeś.
Śliczna.
Śliczna.
To gdzie te małe karpie teraz pójdą?
Do stawu, do Margonina.
Tak?
Dawajcie tego tam.
No, tego to wrzuć go za też też go wrzucę.
Tylko my zrobili taki przegląd taktyczny, kurwa, taki
Pięknie.
No.
może nie.
Wypuszczane ryby są.
Zobacz, coś dzieje.
Czekaj, zajdę tam.
Że ci pięć razy wypada, nie? No.
No.
Kolejny.
Tak się nie łapie ryba na tak za brzuch. Za brzuch to tam wiesz.
Też ładny karaś.
No za ta, za łeb.
No trochę one się ranią od tej sieci, nie? No kurde, jak mi spadł, nie?
No.
Dobra.
No Kuba, no jak trzymasz ryby?
A są piękne, nie?
Też mi wypadają.
Piękne. Dawaj, skład. Szczupaki są też wypuszczane. Będą jeszcze rosły.
Bo to też do, do gościa
Będą większe.
Dobra, w moim...
pierwszego roku, jak my tutaj odłowiali,
To co, Maty? Kiedy przychodzimy na spinning?
Dasz radę? Chwycisz?
zawiozłem,
Chwyć mu.
Dalej, pomóżcie mu.
rozumiesz, trzydzieści
No.
Daj, pomogę.
coś i jednego Piotr mi dał
Dobra, idziemy do góry.
Uważajcie, żeby się nie przerwało, no.
Idziemy, nie, uwaga.
No odejdziemy to
Uwaga, uwaga, żeby one się nie pukły, bo wiecie, będzie koniec, nie? Majstry. To takie szczupaki lecą do wody.
Ubi... Jak... Jak...
No.
Zobacz, jakie czerwone płetwy, no, nie możemy tak łowić ryb, kurde, siecią, szczerze.
No.
Tamte niektóre karasie też, kurde, jakieś płetwy trochę powyrywane.
No.
Czerwone są, ale karpie szczerze nic na nich nie ma, nie? Na karpiach nic.
A sypaki?
Czy te szczupaki teraz przeżyły, nie? Na kolejny rok będą idealne. A tak, takie są bez sensu, szczerze je brać.
No ale no są za małe, jakieś był potężny szczupak, ale jeszcze, jeszcze jeden taki duży, duży szczupak jest, nie?
No.
Mogę z, z sypakiem zdjęcie?
Nie, lepiej nie, wiesz, już nie.
Lepiej, lepiej.
No z tym małym.
To spadnie i będzie koniec. Z tym małym może.
Nie.
No, z tym małym.
Nagraj go.
Wypuszczany szczupak też jest.
A ja mogę tego małego?
Pięknie. Niech rosną, na kolejny rok będą idealne.
Mogę tego małego?
On płynie do nas.
Pięknie.
No.
No Mati, no nie dasz rady go, przecież on ci ręce po, podrapie, nie?
Popłynie. No. Dawaj. Tylko wypuszczaj, wypuszczaj wszystkie. Normalnie w podbieraka.
Pojedynczo, pojedynczo.
Wypuszczane.
Ja mogę jednego wypuścić.
Pięknie.
Ja mogę jednego szczypaka wypuścić.
O, ale fajne, bydlak.
Uuu, ten jest mój.
No. Ło.
Wow, piękne. Dobra, Kuba. Aj.
Kurwa.
To nic.
Potężny.
A teraz ja mogę go?
No to chodź, puść ten podbierak.
Piękne. Szczupak leci ostatni do wody.
Stój.
Pięknie.
Po czym jest?
Chodź, Mati.
Pozdro dla was, widzowie.
Po czym jest?
Potrzymajcie, ej, Pawełek, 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 potrzymaj.
Dobra. Dobra. Kuba, lepiej już nie.
Co?
Pawełek, potrzymaj podbierak.
Tak trzymać?
Kuba, w gołych rękach nie wolno chwytać szczupaków.
A!
Wolno. Mati.
Kurwa, nalało mi się do buta.
Mati, dawaj.
Dawajcie.
Chuja.
Dobra.
Mati, Mati, Mati. I dupa mi spadł.
Poszedł. Nie, jest tu, jest. Jest szybko. Jest dobrze.
Dawaj. No to jakieś zdjęcia. To żeby było na filmie to.
No. No.
Bo ci widzowie.
Wypuść.
Dobra, pozdro. O kurde, tak nie może się nagrywa.
Chyba bo
Poszedł. Poszedł tu.
Dobra, poszły wszystkie ryby elegancko. Dziękujemy wam za oglądanie i widzimy się nie wiem kiedy w sumie, zobaczymy.
Chyba to zabijemy, nie?
Za rok.